Cześć, dziś w szybkiej recenzji będzie trochę na sportowo i trochę sentymentalnie, ponieważ pokażę Wam dwie figurki ulubionych piłkarzy dzieciaków wychowanych w latach dziewięćdziesiątych, czyli Tsubasy i Misakiego. Teraz tak, pudełka wyglądają praktycznie identycznie, różnią się od siebie tylko e, odcieniem e, niebieskiego koloru. Z każdej strony mamy e, grafikę naszej figurki. E, numer zawodnika, imię i nazwisko, to samo tutaj. E, mamy jakiś kawałek boiska. E, na głównej bodajże stronie mamy logo Bandai. E, również imię i nazwisko figurki i tak naprawdę e, to tyle, jeśli chodzi o pudełka tych figurek. Po wyjęciu i złożeniu figurek tworzy nam się taka mini dioramka. Figurki mają proste, ale dobrze wykonane malowanie. Są wyrzeźbione bardzo ładnie, w fajnych, dynamicznych pozycjach. Opierają się o takie plastikowe podpórki. Piłka u jednego i u drugiego jest strasznie zniekształcona, tak jak w animacji, więc widać, że jest to silny strzał w bramkę. Tak wygląda Tsubasa z bliska i różnice, jakie znalazłem pomiędzy tymi postaciami, to takie, że Tsubasa nosi koszulkę z numerem dziesiątym i ma ciemno-niebieskie korki, a tak wygląda Misaki. Ten natomiast ma koszulkę z numerem jedenastym i ma jasno-niebieskie korki. No właśnie, ponieważ musiałem się doszukiwać tych różnic, ponieważ po wyjęciu z pudełka figurki wyglądają praktycznie tak samo i gdybym chciał sobie kupić jedną figurkę, to ok, natomiast jeśli chciałbym sobie kupić dwie, to otrzymuję praktycznie ten sam produkt, tylko że jest to lustrzane odbicie i kolory różnią się odrobinkę dosłownie. E, najwierniejsi fani tej animacji na pewno kupią sobie cały zestaw. E, pojedynczo dałbym po siedem punktów, jako właśnie zestaw dałbym pięć punktów. Dajcie znać, czy lubiliście tą animację i czy też czekaliście dwa odcinki, aż piłka wleci do bramki. E, Kiedyś to było, dzisiaj to bym miał emocje jak na grzybach, ale kiedyś to było wielkie wydarzenie sportowe. Dzięki za kolejne suby, dzięki za kolejne komentarze. Słuchajcie, od kiedy aktywowaliśmy ten kanał, jest już was tutaj ponad setka więcej, także bardzo się cieszę. Widzimy się w kolejnej szybkiej recenzji. Cześć.